Trochima jest Pietrzak, dwudziesty piąty metr, Pietrzak z dystansu uderza po ziemi. Pietrzak ma Goncerza na prawej stronie, Goncerz jest już w polu karnym, Goncerz ostry kąt uderza, broni bramkarz.
Jest Goncerz, jest Goncerz, strzela, ale zablokowany.
Była pierwsza bardzo dobra.
Podobna sytuacja do tego, co było w Suwałkach.
Tak, groźnie, będzie dochodząca piłka. Tak też się dzieje, piąty metr. Tu główkuje Kamiński.
Kamiński wybija, jeszcze Prybola z woleja, zamieszanie, Bilard, strzał. Ucieka Goncerz, ale to on do Trochima, Trochim jeden na jeden z rywalem. Dobrze się zastawił Trochim, będzie szansa na to, żeby strzelić z daleka, ale obok słupka.
Jest taki teraz cross zagrany do Ryndaka, Ryndak na wysokości pola karnego, prawa strona. Frańczak musi do niego bliżej podejść, dośrodkowanie Ryndaka. I wybija teraz <clears throat> z nogi przeciwnikowi, piłka nie będzie daleko. Wybiera Pietrzaka.
Centrujmy to w pole karne, dużo graczy Gieksy w polu karnym, Burka, Trochim złożył się do woleja z rywalem.
Tro... To się składał, ale ma Trochima w polu karnym.
Eee, Trochim, Burkhardt do Dudę, Duda, ach,
Ale wybiera Dudę, Duda, siedemnasty metr, podcinka Trochima na prawą stronę.
środkowanie w pole karne, Araś na wolej, ale
Oj, wolej teraz na stronę. Jest tutaj Siarczyński, on będzie dośrodkował w pole karne, Kuchta musi tu być bardzo czujny.
krótkiego skrzydła.
Czerwiński, dośrodkowanie.
Prosto, dobre, Trochim skacze, jest Burkhardt i obok słupka.
Burkhardt i obok słupka, ależ znakomita sytuacja.
Sporo tu wieje, Burkhardt, dośrodkowanie, zamyka tam, jest go, ach, Kamiński, niech on to wybija, no nie ma do kogo grać.
Dośrodkowanie. Aj,
Frańczak, czemu w środku pola, fatalnie to wybił Frańczak, Dudek z dystansu, Kuchta łapie na raty, ale bez żadnego zagrożenia, zagapił się Pietrzak, ale ratuje Duda, Duda do Burkarda, Burkhardt do Frańczaka, do, do Goncerza.
strzał z dystansu. Tak, Pietrzak. Burkarda. Tu jest Goncerz na lewej stronie. Ma dużo miejsca Goncerz.
Powinien już ścinać w pole karne i iść jeden na jeden.
Tak, mijać przeciwnika. Goncerz jest ostry kąt w polu karnym.
Dobrze, Goncerz, lewa noga.
Goncerz lewa noga, dośrodkowanie.
Ach, Trochim nie wszedł na tą piłkę.
Nachodził na piłkę.
Czeka na Frańczaka, Burkhardt podcinką.
Dośrodkowanie. Jest Pietrzak, główka.
Pietrzak zamknie, główka i nikt tego nie ściągnął.
Tak.
Macie. Czerwiński powinien rzucać.
Do Czerwińskiego, Czerwiński.
Czerwiński, jest Burkhardt, jest Goncerz w polu karnym. Goncerz obraca się, jest Duda, Duda, Burkhardt, gdzie ta piłka się zatrzymała, ale Czerwiński to jest, Czerwiński, tylko Trochim w środku, Trochim główka, ależ nie trafił głową w piłkę.
Zamieszanie tam potworne. Czerwiński. Dośrodkowanie. Dlaczego on nie trafił? Przecież to trochę podejść trzeba do przeciwnika.
Jesteśmy ustawieni, nie ma nikogo przy Prybuli.
Dośrodkowanie.
Prażnowski wybija.
I teraz Oj, groźnie długo jesteśmy przed polem karnym. Zagłębie uderzenie, Kuchta broni na rzut rożny. Kolejna akcja gospodarzy. Rozpędzają się indywidualnie teraz. Może być groźnie. Tu lewa strona niepilnowana. Alan Czerwiński musi asekurować.
Chciałem powiedzieć, tu trzeba spokoju, ale nie ma tego spokoju.
Zagłębie może być groźnie, strzał z dystansu zablokowany.
Rybula.
Oj, powiem ci.
Dobrze, że pomaga Czerwińskiemu Pietrzak.
Ale może być groźnie, długi słupek.
Dośrodkowanie w pole karne. Zamyka Wilk.
Strzał.
Woleja i broni Kuchta. Ach, zabrakło centymetrów, ale jeszcze przejął piłkę.
Była szansa, żeby...
Goncerz ucieka Trochim. Goncerz jednak sam. Goncerz ach, zagubił się kompletnie.
Ale zagubił się. Będzie próba dośrodkowania. Lewą nogą teraz w pole karne. I teraz będzie rzut rożny. Prawa strona, dośrodkowanie w pole karne. Oj.
Krótki podać. Ale udało mu się.
Dobrze do Iwana.
Jest całkowicie, ale są ręka.
Iwan, jest szansa na prawą stronę. Ręka, to powinna być żółta kartka.
Protestuje Goncerz, że powinna być czerwona. No i jakby się tak trochę nad tym zastanowić. Światło bramki.
Jest dośrodkowanie.
Pietrzak podcinka, dobra, skacze tam Sołtys i gol!
Może ta piłka i gol!
jeden do zera, Lejmonas!
G K S Katowice prowadzi jeden zero w Sosnowcu. Piękne dośrodkowanie Rafała Pietrzaka. Błąd bramkarza, ten wyszedł na, na piąty metr i Lejmonas nad jego rękami trafia do praktycznie pustej bramki.
Lejmonas!
Gieksa prowadzi w Sosnowcu jeden do zera.
Też do końca przejechać.
Teraz Zagłębie. Piękne dośrodkowanie Rafała Pietrzaka i Lejmona z główką, ale teraz groźnie, bo Zagłębie jest w polu karnym. Dośrodkowanie może być groźnie! Jeden do jednego. Gieksa remisuje. Minutę po strzeleniu bramki tracimy gola.
W drugim momencie myśmy strzelili, przecież to siedem minut do końca.
Ale może być groźnie, bo będzie dośrodkowanie Zagłębia, teraz pole karne, główka, piłka, drugi róg.
Teraz Zagłębie złapała wiatr. Dośrodkowanie. Teraz to Sosnowiec Markowski, ale trzeba uważać. Kiciukiewicz wchodzi w pole karne.
Zagłębie, lewa strona, dośrodkowanie, Kuchta, ładnie.
Strzał, Kuchta broni, dobrze.
Wielosz do Czerwińskiego, Czerwiński, długa piłka do Iwana, Iwan. Iwan jest ale niepotrzebnie strzela na bramkę.
Nie ma spalonego, ale
Jest dośrodkowanie teraz pole karne, wybita piłka, ale jest szesnasty metr, może być groźnie uderzenie, rykoszet. Po rykoszecie.